Witajcie! Dziś nadaję również z Kalabrii, ale z Belvedere, żeby odpowiedzieć Wam jeszcze na kilka pytań, które na sam koniec wczorajszej transmisji wpadły. A mianowicie, czy może kupić spółka z o o nieruchomość we Włoszech? Tak, polska spółka z o o może kupić nieruchomość we Włoszech. Drugie pytanie to mm, czy, e, jakie są, e, czy warto przywieźć tutaj ekipę remontową i remontować e, swoją nieruchomość? Może to nie być do końca opłacalne. E, najlepiej skontaktuj się ze mną i mm, porozmawiamy, co ile by kosztowało. Oczywiście jak ma się swoją ekipę remontową, może się to okazać opłacalne, natomiast jeżeli wynajmować i przywieźć tu, to na pewno nie. Koszty życia, jakie są w Kalabrii. Wczoraj widzieliście, e, zostały nam, poczęstowani zostaliśmy aperolkiem e, z przekąskami. Średnio taki aperol dla jednej osoby kosztuje pięć siedem euro. E, raczej w sklepach jest, powiedziałabym, że taniej. Mięso jest dosyć e, drogie. E, niedługo zobaczycie film z Kalabrii. Mamy cały stół zastawiony różnymi przekąskami, w tym e, taką luksusową szynkę z czarnej kalabryjskiej świni. E, no generalnie bardzo dużo przekąsek dla trzech osób nam wyszło dwadzieścia euro, ale tak naprawdę fancy przekąsek. Raczej myślę, że życie można powiedzieć, że jest tańsze niż w Polsce. Co do tego kosztów utrzymania nieruchomości w Polsce, na Starówce na przykład często nie ma e, czynszu. No, płaci się oczywiście za wodę i śmieci. Myślę, że to można te ceny porównywać do czynszu w Polsce. Na Punta Dino na przykład jest czynsz dla kondominium. Opłaca się pana, który dba o zieleń, wystawianie śmieci. Płaci się pięćdziesiąt euro miesięcznie. Wspomniałam już, nie można nabywać nieruchomości na kredyt. Co do ograniczeń zakupu nieruchomości gruntowych nie ma. Oczywiście, jeżeli się chce uprawiać rolę, to wtedy trzeba mieć uprawnienia. Jeśli będą jakieś wpadały jeszcze pytania, będę starała się na bieżąco odpowiadać. Dzięki, ciao!